Serdecznie na kanale kolory kropka scrapbooking. Mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z kolejną propozycją bazy albumowej. Tym razem jest to naprawdę bardzo szybka, ekspresowa wręcz baza albumowa, ale w troszeczkę większym rozmiarze. U mnie projekt będzie przeznaczony pod album wielkanocny. W związku z tym, jeżeli chodzi o kolekcję, z której będę korzystać, tutorial będzie obejmować wyłącznie stworzenie bazy albumowej, natomiast chcę Wam pokazać, co wybrałam na wykończenie tej bazy albumowej. I sięgnęłam tym razem po kolekcję od Alchemy of Art, Soul of Spring, czyli taka naprawdę wiosenna kolekcja papierów, sześć arkuszy, duża kolekcja. Dodatkowo dobrałam sobie właśnie ten arkusz, to jest kolekcja, a to jest arkusz, który sobie dobrałam dodatkowo, zależało mi właśnie na tych kwiatach. Natomiast jako taki motyw przewodni chciałam wprowadzić właśnie elementy związane z, typowo z tymi świętami wielkanocnymi. No i też udało mi się znaleźć fajny zestaw dodatków, również tego samego producenta. Natomiast to jest, nie wiem, czy to była kolekcja Easter, czy to po prostu jest tylko, czy to są wyłącznie dodatki. Z tych elementów będę korzystać podczas wykańczania tego projektu albumowego. Jeżeli chodzi o samą bazę albumową, tym razem w użyciu tkanina introligatorska welurowa w tym pięknym kolorze różu. I powiem Wam, że jak kupowałam ten kolor, tą tkaninę, to zastanawiałam się, do jakich projektów ja ją zużyję. Wydawało mi się, że jest bardzo mm, taka mało uniwersalna, natomiast okazało się w rzeczywistości już w praktyce, <laughs> że mogłabym ją użyć w zasadzie co do drugiego projektu, który robię, bo jest tak fajna i, i tak fajnie kolorystycznie pasuje do wielu, wielu kolekcji. Także tym razem róż, jeżeli chodzi o album wielkanocny. No i to jest moja propozycja na wykonanie albumu folio. Album folio, czyli mamy dwa panele, bardzo proste. W zasadzie to, to jest lustrzane odbicie, może być lekkie przesunięcie, na przykład tutaj na froncie, minimalne, natomiast raczej no z racji tego, że jest to bardzo szybko baza, bardzo szybka baza albumowa, postawiłam na po prostu lustrzane odbicie. I tutaj też szybkość w wykonywaniu tej bazy polega na tym, że nie mamy kart albumowych podwójnych. W związku z tym dość istotna kwestia, czyli wykonanie samych kart albumowych z papieru o podwyższonej gramaturze. U mnie w użyciu papier trzysta gram, papier kraftowy. Natomiast ja też podczas tutorialu mówię o tym, jak wybrnąć z tej sytuacji, jeżeli takiego papieru o takiej gramaturze nie posiadamy. Natomiast u mnie całość wykonana z papieru o gramaturze trzysta gram, natomiast nie ma takiej potrzeby, jakby te elementy, które są na bazie, czyli na kartach albumowych, możemy, możemy jakby dostawić z papieru o gramaturze niższej.
I teraz szybciutko chciałabym Wam pokazać, co tutaj się znajduje. Na pewno mamy dużo klapek. Baza stworzona pod zdjęcia o formacie dziewięć na trzynaście centymetrów oraz na zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście. Raczej zdjęcia dziewięć na, dziesięć na piętnaście tylko w pionie bądź na matach. Mamy tutaj zestawienie różnych klapek, wysokości tych klapek, przez co też fajnie sobie komponujemy te elementy właśnie na poszczególnych kartach albumowych. No i zaczniemy sobie od tej, tego lewego panela, czyli mamy klapkę, możemy tutaj oczywiście wklejać zdjęcia, możemy całość obkleić papierem skrapowym i na to zdjęcie możemy sobie tylko paskiem wyklejać, w zależności jak lubicie tworzyć, wykańczać bazy albumowe. No i kolejna klapka pod wprowadzenie zdjęcia i mamy kieszeń. Kieszeń oczywiście możemy sobie wyprofilować, możemy dostosować do papieru skrapowego, możemy dociąć sobie dziurkaczem narożnym takim wzór. Możemy pozostawić w takiej wersji, możemy zaokrąglić dowolność. No i oczywiście miejsce pod wprowadzenie zdjęć w zasadzie w różnym formacie. Otwieramy. No i tutaj też chciałam uzyskać swego rodzaju taką kaskadę, która nam tu spływa, zarówno z jednego, jak i z drugiego panela. Tutaj są pewne elementy, których ja nie umieszczałam w tej bazie, ponieważ one będą wklejane dopiero na papier skrapowy i to są właśnie takie książeczki, zarówno z lewej, jak i z prawej strony, czyli mamy mniej więcej taką kompozycję na stronach. Oczywiście możemy sobie tutaj dowolnie manewrować tymi klapkami. No i kolejna klapka w lewo, prawo. Tutaj będzie, tutaj w moim zamyśle ta książeczka będzie wklejona po prostu na papier skrapowy. Możemy oczywiście pominąć ten element, możemy tutaj wkleić zdjęcie, możemy coś wyeksponować. Ja tutaj yy, będę raczej wprowadzać książeczkę. Po środku znowu klapka troszkę wyższa, tutaj mamy klapkę standardową, mamy klapkę pod wprowadzenia zdjęcia o formacie dziesięć na piętnaście centymetrów w pionie, no i tutaj znowu mamy kolejną kieszeń i możliwość wprowadzenia. Trochę taka, taka, taka też wersja albumu, z racji tego, że tutaj mamy mało miejsca, mało kart albumowych, właśnie stworzenia takich miejsc, trochę takich jakby folderowych, żeby móc po prostu te zdjęcia wrzucić sobie luzem. I zamykamy. Po drugiej stronie bardzo podobna sytuacja, tutaj lekkie przesunięcie, kieszeń pod spodem i otwieramy w prawą stronę. I tutaj znowu książeczka, która będzie tutaj wprowadzona na papier skrapowy. Otwieramy klapki, otwieramy książeczkę. <clears throat> I po środku na stronie tej okładkowej kolejne klapki, klapka duża, no i też kieszeń do wykorzystania właśnie pod wprowadzenie takich zdjęć luzem na matach. Dość szybki projekt, ale też projekt, który może być takim projektem albumowym naprawdę na prezent. Także bardzo prosty, bardzo szybki w wykonaniu i też nie potrzeba dużej ilości papieru skrapowego, żeby sobie ten projekt później wypełnić, wykończyć. Kochani, ja Was serdecznie zapraszam do pracy razem ze mną. Tak jak wspominałam, dzisiaj zaczynamy od stworzenia okładki. Natomiast w kolejnym tutorialu będziemy bigować, ciąć, składać. O, składać bazę albumową. W zasadzie w tej drugiej części już skończymy całość. Ja Was serdecznie zapraszam, ponieważ jest to, myślę, fajna opcja też ze względu na wykorzystanie papieru bazowego. No tutaj naprawdę mocno ścinamy ten papier i wykorzystujemy możliwości jakby całego arkusza A cztery. Także ja Was serdecznie zapraszam do tworzenia razem ze mną i życzę Wam miłej pracy. Przechodzimy już do tworzenia okładki. I kochani, przechodzimy już do wykonania okładki. Będziemy potrzebować trzy fragmenty tektury. Tutaj macie wymiary. Dwa fragmenty tektury o wymiarze piętnaście przecinek trzy centymetra i wysokie na dwadzieścia dwa centymetry, grzbiet szeroki na trzy i pół centymetra, wysoki również na dwadzieścia dwa centymetry. U mnie tektura introligatorska o grubości dwóch milimetrów. Możecie, możecie mieć oczywiście troszeczkę grubszą, na przykład dwa i pół, no bądź nawet trzy milimetry. Nie ma problemu, jeżeli wolicie mieć po prostu grubszą. Myślę, że przy tego typu albumie te dwa milimetry jest wystarczające. Jeżeli chodzi o tkaninę, którą użyję, to tak jak wspominałam na wstępie, to będzie tkanina introligatorska welurowa w przepięknym różowym odcieniu, który fajnie mi się teraz zgrywa z tą kolekcją, którą wybrałam. No i zaczniemy sobie oczywiście od wklejenia tych arkuszy do tkaniny i ten duży fragment u mnie ma około czterdzieści na dwadzieścia sześć centymetrów. Może być oczywiście nieco większy. U mnie mniej więcej zawsze te dwa centymetry dookoła się pojawiają. No i zaczynamy od wklejania, czyli nakładamy sobie klej. Ja standardowo korzystam z kleju od Eco Scrapbooking.
No i oczywiście nakładam <laughs> też standardowo, pomimo że już wielokrotnie mówiłam, że muszę sobie kupić pędzelek taki silikonowy, gumowy. W dalszym ciągu korzystam z tektury, ponieważ ja tych odpadów tekturowych mam dość sporo, wykorzystuję je w różny sposób, między innymi właśnie nakładając klej, a nakłada mi się ten klej tą tekturą bardzo dobrze, bardzo wygodnie, bo ona też jest w pewien sposób plastyczna. Dokładam, dociskam. No więc w dalszym ciągu pracuję właśnie tą tekturą, ale dzięki temu, w zależności też od formatu okładki, mogę sobie też tą tekturę, wielkość, szerokość tej tektury dostosować i jest mi po prostu łatwiej rozprowadzić klej równomiernie. Sprawdzam sobie, czy jest ok. Zobaczcie, nie jest ok. Widzimy takie pęcherzyki. To oznacza, że trzeba po prostu mocniej docisnąć i je po prostu wypchać. Widzicie? Od razu lepiej. Tutaj trzeba sobie oczywiście wyczyścić blat, żeby nie było żadnych drobinek, jakichś odpadów, szczególnie po tekturze, żeby one nam się nie odbijały na tej tkaninie. W momencie, kiedy jest ok, dokładam kolejny fragment i dokładam ten drugi fragment w odległości czterech milimetrów od poprzedniego, czyli jest to podwójna grubość mojej tektury. Jeżeli macie tektury o grubości trzech milimetrów, no to ta odległość będzie wynosiła w okolicach sześciu milimetrów, czyli podwójną jej grubość. I dociskamy. Dociskamy, sprawdzam sobie oczywiście, czy, czy jest w porządku. Jeżeli tak, no to sobie możemy wprowadzić kolejny fragment. Nakładam klej. Ja używam kleju Eco Scrapbooking i używam tego kleju w wiaderku, czyli ten, to wiaderko kilogramowe, ponieważ bardzo często używam właśnie tego kleju do tworzenia okładek. Jeżeli tworzycie okładki, to od razu mówię, że polecam właśnie zakupić sobie takie większe wiaderko, bo jest po prostu zdecydowanie łatwiej te okładki tworzyć, szybciej, łatwiej się rozprowadza. Mamy pewność, że dobrze nam się ta tkanina też później ułoży na tej tekturze.
I znowu odsuwam się o cztery milimetry i dociskam. Sprawdzamy sobie, jak jest wszystko w porządku, to możemy sobie przejść do dalszego etapu, czyli do założenia narożników. I od czego zaczniemy? No, zaczniemy sobie od e, zagięcia tych wszystkich skrzydełek, czyli tych rantów. Nie odwracam tej okładki na drugą stronę, ponieważ e, wtedy łatwo można uszkodzić kością samą powierzchnię. W związku z tym ja sobie naginam w taki sposób, dociskając, podnosząc w zasadzie te skrzydełka do góry delikatnie. Łatwiej mi będzie później też je wklejać. O, wszystkie mam nagięte. Mogę przystępować już do zakładania narożników i do tego celu będę używać tym razem już tego kleju Eco Scrapbooking, ale w tubce mniejszego nakładam klej w narożniki i będę je zakładać w taki sposób, aby docisnąć je, zobaczcie, tutaj do narożnika. Biorę kość i wpasowuję sobie te skrzydełka, dociskając do tektury. I będę tak robić w przypadku każdego narożnika, czyli znowu chwytam, dociskam z każdej strony. Ja bardzo lubię akurat ten sposób zakładania narożników. Dla mnie jest on szybki, no i przede wszystkim gwarantuje mi to, że te narożniki tekturowe nie będą po prostu widoczne. Rozprowadzam klej. No i znowu naciągam, biorę kość, dociskam z każdej strony. I ostatni, dokładnie to samo, czyli dociskam sobie. Też tego kleju nie używam jakoś super dużo, nie ma takiej potrzeby. <clears throat> W momencie, kiedy mam te narożniki wklejone, <clears throat> mogę wklejać już same skrzydełka. Jeżeli chodzi o kolejność, nie ma tutaj znaczenia, czy te dłuższe, czy te krótsze. Nakładam po prostu klej wzdłuż tektury oraz na samo skrzydełko. Rozprowadzam klej.
<clears throat> I naciągam skrzydełko w prawą stronę, kładąc je na tekturze. Dociskam sobie kością wzdłuż tektury, no i też całe skrzydełko. Dzięki temu, że tego kleju nie nakładam zbyt wiele, nie ma takiego ryzyka, że gdzieś ten klej mi wypłynie. Nawet jeżeli tak się zdarzy, to po prostu trzeba go zdjąć. Kolejne skrzydełko i znowu wzdłuż tektury i klej nakładam również na samo skrzydełko. <clears throat> Rozprowadzam. Tutaj, jeżeli chodzi o te punkty zewnętrzne, to tamten klej musi być dobrze rozprowadzony, żeby nam po prostu nie wyciekł. Jeżeli go tutaj nie rozprowadzimy, to on nam wycieknie i on tutaj będzie brzydko wyglądał po złożeniu. I to samo. Nakładam sobie to skrzydełko, dociskam kością i po całości również o, sobie tą kością dociskam. Jeżeli ten klej wychodzi, też go zbieram. I w zasadzie to wszystko. I kolejne skrzydełko. Tutaj, jeżeli chodzi o te skrzydełka dłuższe, nakładam klej wzdłuż tektury, ale również pomiędzy. No i oczywiście dodatkowo na całe skrzydełko. I znowu rozprowadzam klej. Tutaj pomiędzy również ten klej rozprowadzam. I tutaj przykładam się w tych narożnikach, w tych, na tych końcówkach, im bliżej narożnika, żeby to było bardziej dokładne rozprowadzenie. Dociskam sobie dłońmi tekturę, żeby mi się nie podniosła i delikatnie próbuję naciągnąć tą tkaninę do siebie. I znowu dociskam sobie kością i po całości również dociskam skrzydełko, aby wszystko tutaj ładnie się spasowało z tą tekturą. Pomiędzy tekturami również wprowadzam kość tą krawędzią mm, mocno wypłaszczoną, delikatnie. Przytrzymuję sobie tekturę, żeby się nie podniosła. Profiluję. I ostatnie skrzydełko. Dokładnie to ta sama sytuacja, czyli klej wzdłuż tektury, pomiędzy tekturami oraz na całe skrzydełko. No i rozprowadzamy.
Po całości sobie rozprowadzamy, pomiędzy tekturami również ten klej rozprowadzamy. I znowu układam sobie w taki sposób, aby móc przytrzymać tą tekturę dłońmi i do siebie dociskam skrzydełko. Kością sobie tutaj pomagam. Jeżeli trzeba bardziej docisnąć, dosunąć tą tkaninę, to to robię. I po całości, żeby całe skrzydełko było ładnie wklejone pomiędzy tekturami również dociskam kością. W tym momencie jeszcze sobie zaokrąglimy narożniki. W tym momencie ja już sobie odwracam tą całą moją okładkę i dociskam mocniej kością do tektury, tworząc takie piękne zaokrąglenie. Tak to wygląda. O. I robię tak z każdej strony. No, ładnie sobie wyprofilować tą e, okładkę, nadać jej kształt. I jeszcze co sobie wykonamy, to wykończymy sobie sam środek. I ja tutaj mam fragment tkaniny, dość wąski, bo siedem i pół na dwadzieścia jeden centymetrów. Możecie sobie dociąć troszkę szerszy ten fragment, żeby było Wam wygodniej. Ja chciałam wykorzystać po prostu ten fragment, który gdzieś tam mi pozostał. Patrzę, czy mam gdzieś ołówek. Nie mam ołówka, mam tu jakiś cienkopis, więc ja sobie delikatnie zaznaczę, do którego momentu mam nałożyć klej. I teraz, w jaki sposób ten klej będę nakładać? Klej nakładam pamiętając o tym, że od góry i od dołu pozostawiamy miejsce wolne, ponieważ ta tkanina nie dochodzi nam do samego końca, czyli do samej góry i do samego dołu. W związku z tym tworzę sobie taką ramkę, jest mi wtedy wygodniej, bo wiem, gdzie klej mam nałożyć i mogę zrobić to w miarę szybko. Nakładam klej również w te przestrzenie tutaj pomiędzy tekturami. No i w sam środek.
Tak. I rozprowadzam. I teraz dość istotna sprawa to rozprowadzenie tego kleju bardzo równomiernie, czyli żeby każdy element tutaj był pokryty klejem, żeby nie było takich przestrzeni pustych, ponieważ po prostu nam się ta wkładka źle powkleja. Mogą nam się wtedy tworzyć pęcherze, a, a po prostu będzie to brzydko wyglądać. Pozostaje nam jeszcze tutaj wprowadzenie kleju i ja ten klej wprowadzam dookoła. I tutaj trzeba naprawdę dobrze ten klej rozprowadzić, szczególnie jeżeli chodzi o te fragmenty góra-dół, no żeby no po prostu ten klej nie wypłynął. W jaki sposób wklejam tą wkładkę? Przede wszystkim nie nakładam jej mocno, tylko kładę ją delikatnie, wypośrodkowując, ponieważ chcę sobie tutaj ustalić tą wysokość, żeby ta przestrzeń u góry i na dole była porównywalna. W związku z tym no, trzeba sobie po prostu dobrze ustawić ten fragment. I ja sobie tu patrzę. Tutaj troszeczkę jest za, za wysoko. Jeżeli widzimy, że ten fragment jest już w takiej pozycji, w jakiej chcemy go zostawić, to ja sobie delikatnie dociskam sam środek, czyli to miejsce grzbietu. Dociskam sobie. Następnie biorę kość i wprowadzam delikatnie tą tkaninę w przestrzeń pomiędzy tekturami. I dopiero wtedy kładę samo skrzydełko. Ja tutaj mam dość małe to skrzydełko. No ja mówię, mm, możecie sobie wziąć większy fragment, szerszy, żeby było Wam po prostu wygodniej. Mi akurat to wystarczy na pokrycie tego, co mnie interesuje. I dociskamy sobie. I dokładnie to samo robię z drugiej strony, czyli wprowadzam tutaj kość pomiędzy tekturę, dociskam. Dlatego też tak istotne jest rozprowadzenie samego kleju na, na, zarówno na tej części okładki, jak i na tym fragmencie, który wklejamy, żeby on nam brzydko nie wypłynął. No i dociskamy.
Dociskamy, żeby wszystko ładnie ze sobą się zespoliło. No i teraz jeszcze sprawdzamy sobie po złożeniu takiej okładki zawsze. Tutaj, jeżeli chodzi o te wykończenia, tutaj góra, dół, czy ładnie nam się ten materiał tutaj wkleił, czy nie powstają nam, nam takie bufki. Jeżeli powstają, no to trzeba je tutaj docisnąć, być może dołożyć kleju. Sprawdzamy od góry, od dołu. Jeżeli jest wszystko w porządku, to możemy sobie tą okładkę w tym momencie odstawić już do przeschnięcia. No i za chwilkę, jak ta okładka nam przeschnie, no to przystąpimy do dalszych prac. Oczywiście, jeżeli chodzi o bigowanie, cięcie i w ogóle złożenie całej bazy, zrobimy to w kolejnej części, ponieważ jest to naprawdę bardzo szybki projekt, który jesteście w stanie zrobić w bardzo szybkim czasie. Więc jeżeli ktoś jeszcze szuka takiego prezentu właśnie w formie albumu, no to ten projekt, ta baza albumowa, myślę, świetnie się do tego nadaje. Ja oczywiście zapraszam Was już na kolejną część, gdzie w zasadzie skończymy całą bazę. Do usłyszenia w kolejnej części. Cześć!